Cześć, z tej strony Piotrek, a my zapraszamy Was dzisiaj na prezentację nowości w sklepie Kolba na miesiąc lipiec 2020.
Bartek, zapraszamy.
Zapraszamy.
Najnowszy motylek firmy Benchmade, czyli Balisong 85, to super jakość, głownia ze stali S30V, ramiona z pojedynczych kawałków tytanu, blokada magnetyczna T-Lock, wygodna i łatwa w obsłudze, super jakość wykonania i wykończenia pozwala wykonywać naprawdę super sztuczki. I ten nóż oczywiście dostępny jest w naszej ofercie.
Skarpety na nóżki są dostępne w naszej ofercie już od jakiegoś czasu, a w tej chwili pojawiły się skarpety właśnie na nóżki marki Kolba, z marką Kolba w zasadzie, dla niej, dla niego, dla dziecka, żeby było wesoło i ciepło w stopy.
Jeżeli szukacie dobrego i skutecznego środka przeciwko komarom lub kleszczom, w naszej ofercie pojawiła się marka Kick The Tick. Są to preparaty w formie repelentu, większego lub mniejszego, lub środka pozwalającego zamrozić kleszcza na skórze i efektywnie oraz skutecznie oraz bezpiecznie go usunąć. Marka Kick The Tick dostępna w naszej ofercie.
Jeżeli chcecie zaparzyć swoją ulubioną kawę w terenie, to kuchenka Outrest jak najbardziej Wam tym pomoże. Kuchenka jest na paliwo stałe, wystarczy rozpalić w niej drewno, położyć kubeczek na górę i możemy cieszyć się swoim ulubionym ciepłym napojem.
Wakacje trwają w najlepsze i jeśli szukacie czegoś pod namiot lub biwak, zapraszamy do zapoznania się z ofertą brytyjskiej firmy Snugpak. Tam znajdziecie m.in. ciepłe śpiwory, hamaki, maty samopompujące oraz wiele innych fajnych dodatków, które umilą Wam pobyt podczas urlopu.
Fenix E03R, mała i kompaktowa latarka, strumień światła 260 lumenów, zasięg 42 metrów i dzięki niej zawsze trafimy po ciemku do domu, bez względu na to, gdzie jesteśmy. Posiada zasilanie przez port USB-C. Weźmiesz sobie produkt do łapy.
Pamiętasz, który to jest Balisong?
Strumień światła 260 lumenów i zasięg.